W disco polo nie brakuje skandali, które od czasu do czasu wybuchają w branży. W ostatnim czasie szczególnie głośno zrobiło się za sprawą przekrętu, który został ujawniony przez jedną z gwiazd. Sprawa może trafić do sądu. Disco polo to stale rozwijająca się gatunek muzyczny, który przyciąga tłumy publiczności zarówno na koncertach najpopularniejszych gwiazd, jak i przed telewizorami. Ostatnio szczególnie głośno zrobiło się o przypadku nieuczciwości, o którym poinformował na swoich mediach społecznościowych wschodzący artysta tego nurtu. Ujawniono wielki przekręt w świecie disco polo Shymi, czyli Szymon Nowak, w swoich mediach społecznościowych zamieścił niepokojący i wstrząsający wpis, który natychmiast wywołał masę negatywnych komentarzy, a także odpowiedzi różnych osób z branży. Cześć wszystkim. Nie lubię pisać takich rzeczy, ale chciałbym was ostrzec przed współpracą z Mateusz Podemskim, czytamy na początku posta. Dalej artysta pisze o tym, jak wyglądała jego współpraca z wymienioną osobą. Chłopak napisał do mnie, czy odsłucham demo jego aranżu, który ma na sprzedaż, więc zgodziłem się. Dosyć fajnie zrobiony aranż przypadł mi do gustu, więc zdecydowałem się na zakup, przyznaje gwiazdor. Jak deklaruje, wszystko było w porządku, więc przelał niewielką sumę pieniędzy, która miała pokryć pełną wersję podkładu. Po przelanych, można powiedzieć, niewielkich pieniądzach, jak za aranż, oczekiwałem podesłania pełnej wersji podkładu. Jednak gdy dostałem full, okazało się, że bridge, który znajduje się w aranżu, brzmi jak wokalejony z zupełnie innej piosenki, zdziwiony i wstrząśnięty opowiada dalej. Postanowił więc poprosić o poprawkę aranżu, ale spotkało go niemiłe zaskoczenie. Od razu napisałem do Mateusza o poprawkę tego, jednak już się nie odezwał i od prawie miesiąca nie ma żadnego kontaktu z tym producentem.
Firma Kogucik przestrzega innych Szymon Shymi Nowak. Okazało się, że oszust znany jest w branży ze swojej nieuczciwej działalności. Reszta artystów postanowiła więc, że tym razem da mu nauczkę. Właśnie skierowaliśmy sprawę do prokuratury. Skopiował wielokrotnie naszą twórczość i własność, wrzucając pod swoimi tytułami i podając się za autora. Nie odbiera telefonów, standard opowiada sfrustrowany Marcin Książak. Wszystkich mających z tym człowiekiem do czynienia proszę o kontakt, bo z informacji, które nam udzielił, okazuje się, że oszukuje na prawo i lewo. Wcale bym się nie zdziwił, jakby się okazało, że sprzedał komuś czyjąś piosenkę jako swoją i nieważne dla niego, czy utwór jest zarejestrowany w zaiks czy nie. Dajcie znać, kogo oszukał, to będzie warto dołączyć do procesu, przestrzega gwiazdor disco polo.